Trzecim dniu wyzwania dzisiaj zajmujemy się klatą, zajmujemy się ramionami, pootwieramy klatę, popracujemy trochę nad plecami. Także zaczniemy sobie od wyrolowania tutaj odcinka piersiowego i tego, co nam może tutaj pozamykać klatę. Czyli bierzemy sobie roller, wkładamy go w tą miękką część między obojczykiem a barkiem. Tu. Kładziemy się na brzuch. Pyk. I chwilę tylko małymi ruchami do przodu, do tyłu. Rozmasowujemy to, co nam może przytrzymać. 4, 3, 2. Tak samo druga strona. 4, 3, 2. Ok, góra. Możemy usiąść. Bierzemy sobie taśmę. Taśmę może Wam zastąpić w tych ćwiczeniach na przykład nogawkę od leginsów. Wszystko to, co jest elastyczne, będzie git. I teraz proste ręce za głowę i wracają. Mamy czuć tu. To jest to miejsce, w które mamy czuć rozciąganie, ale regulujecie sobie rozłożeniem dłoni na taśmie, ile ma tego być. I powoli wracamy. Jeszcze 8. Wróć. 7. Wróć. 6. Wróć. 5. Wróć. 4. Góra. 3. Góra. 2. Wróć. Ostatni. Wracamy. Teraz ręce będą się zginały w łokciach, łokcie na zewnątrz, żeby nie szły tu. Ciut niżej niż kąt prosty i wracamy. Tutaj też znowu pracujemy. Sprawdzamy, jak ustawić taśmę, żeby było optymalnie. I wróć.
8, góra. 7, góra. 6, góra. 5, góra. 4, 3, 2. Ostatni i teraz przeciągamy łokieć za głowę i druga strona. Takie pół agrafki, nie? 2, 3. Pamiętajcie, żeby mostek wyciągnąć do przodu, żeby nie robić tego na zapadniętej klacie. 4, 5, 6, 7, 8. Super. Teraz przechodzimy taśmą na łopatki i tylko będziemy wyciągać ręce do boku i wracać. 8, wróć. 7, wróć. 6, wróć. 5, wróć. 4, 3, 2, ostatni. Elegancko. Bierzemy roller, podkładamy pod łopatki. I teraz na co trzeba zwrócić uwagę? Na to, czy nam się nie rozpadają od razu żebra. Czy się nie robi po, nie? Żebra mają być razem. Miednicę możemy delikatnie pod siebie, tak żeby pracował nam głównie odcinek piersiowy. Czyli schodzę w dół łokciami i wracam. Z wydechem schodzę do dołu. Z wdechem wracam. Jeszcze 4. Dół. 3.
Dół. 2. Wróć. Ostatni. Możesz chwilę zostać w dole, pooddychać. I wydech. 2. Wydech. 3. Wydech. Git. Wyciągamy roller. Kładziemy się po prostu na plecy. I teraz ręce idą do góry. Uczymy się trochę pracy łopatką, czyli wyciągam ręce mocno, tak żeby łopatki się odkleiły od maty. Cofam barki tak, żeby wkleić całą łopatkę w matę. I jeszcze raz mocno wyciągam tak, żeby odkleić łopatki od maty. Cofam tak, żeby wkleić łopatki w matę. Jeszcze 4. Wróć. 3. Wróć. 2. Wróć. Ostatni. Cofnij, przyklej całe łopatki w matę. Zobacz, czy nie napina się szyja, czy nie napinają się barki. I teraz otwieramy ręce do boku. Cały czas trzymając łopatkę, wracam. 2. Wróć. 3. Wróć. 4. Wróć. 5. Góra. 6. Góra. 7. Góra. 8. Góra. Teraz kciuki mają wylądować za głową. Łokcie nie mogą się nam rozejść na boki. Trzymamy dalej łopatkę w matę. Uważajcie, żeby się Wam bardzo mocno nie podniosły lędźwia. Neutralna pozycja lędźwi, przytrzymujemy brzuchem. I jedziemy tył. Pilnujemy łokci. I wróć. 2. I wróć. 3. Wróć. 4. Wróć. 5.
6. Pilnujemy łokci. 7. 8. Elegancko przez boczek. Przechodzimy do pozycji na kolana i na dłonie. Już mamy tutaj roller w pogotowiu. I teraz łokcie delikatnie na zewnątrz, tak żeby nie iść w przeprost. Wszystkie palce rozczapiżone na macie, odpychamy się do góry. I teraz tylko koci grzbiet mocno góra. Kręg po kręgu schodzimy do dołu, patrzymy w górę. Jeszcze raz mocno, mocno góra. I powoli, powoli dół. Ostatni raz. Przechodzimy do neutralnej pozycji. Tutaj można zrobić to po prostu bez rolera, ale roller jest takim ułatwieniem, więc możemy sobie go podłożyć i skręcamy tułów. 4, 3, 2, wracamy. Jeszcze raz. 4, 3, 2, wróć. Ostatni. Wróć. Zmieniamy stronę. To samo na drugą. I wróć. Skręć. I wróć. Ostatni. Wróć. Siadamy na pięty. Łapiemy się za dolne żebra, 4 palce z przodu, 1 palec z tyłu. 3 głębokie wdechy z długim wydechem. I wypuść. 2. Wypuść. Ostatni. Wypuść. I dziękuję Wam bardzo za dzisiaj.